Cześć, jestem Filek. W dzisiejszym materiale chciałem Wam pokazać kolejną fajną rzecz, a konkretnie śmigłowiec, darmowy śmigłowiec do Microsoft Flight Simulator. Co ciekawe, to jest mod, ale tak jak było w przypadku szybowca, społeczność się wykazała i zrobiła śmigłowiec Airbus H135. Znajdziecie w zakładce Others, jak zainstalować to pokażę w dalszej części filmu, a najpierw krótka prezentacja, co ten helikopter zawiera. Moi drodzy, śmigłowiec wygląda tak, aktualna pogoda tutaj jest taka no nie za ciekawa, chociaż ładnie to wygląda w ciemnościach. Poprawimy sobie troszeczkę warunki. Przede wszystkim zrobimy sobie, żeby było troszkę jaśniej. Nie, nie, nie live. Tylko sobie zrobimy, o, czyste niebo, jakiś tam dzień. Wygląda to w ten sposób. A więc na pierwszy rzut oka całkiem ładnie. Ja nie jestem specem od śmigłowców w żadnym wypadku, ale widzę, że są nawet klikalne tutaj elementy, więc to już jest na plus. To, co jest tu ciekawe, to jest ten taki panel z prawej strony. Można tutaj ustawić całkiem sporo rzeczy. Od włączonych świateł, czy też tutaj można sobie drzwi otwierać na przykład, takie bariery. To zawiera się tutaj także cały taki no, system planowania trasy, autopilot. I za chwilę Wam pokażę pokrótce, jak to działa. Są też trzy tryby lotu. Tryb łatwy, tryb zaawansowany, więc naprawdę wymagający. No jeszcze taki dla Xboxa. Nie mam Xboxa, to Wam nie powiem, jak to wygląda. Najpierw pokażę Wam w trybie prostym, jak całość się ma. I żeby w ogóle wystartować, to klikamy, o nie tutaj, tylko klikamy w konfigurację i mamy coś takiego Ready for Takeoff. Jak to właśnie kliknąłem i słychać po dźwiękach, że o, zdążyłem mi go tu nawet ciągnąć po górze, miałem widocznie troszeczkę tą wajchę podciągniętą, że tak się wyrażę. Więc przed odlotem trzeba dać config i ready for takeoff. Obroty nam tutaj wzrosły. No i w tej chwili zaplanujmy sobie jakąś drogę. Jestem tutaj w Bielsko-Białej. Zróbmy sobie jakiś prosty lot, bo pokażę Wam też, że autopilot działa. Także jestem w EPBA. OK. No i załóżmy, że chciałbym lecieć do Krakowa na przykład, EPKK. OK. No i taki prosty plan jest wprowadzony. Jak sobie tutaj klikniemy na panel, to widać, że trasa już powinna być wskazana. Jeszcze tutaj zobaczę, czy coś muszę zatwierdzać. Origin jest, destination jest. Także teoretycznie to powinno nam działać. O, i trasa nam się tutaj pokazała, gdzie trzeba lecieć. Jeszcze tutaj mamy taki widok. Linia jest poprowadzona. No i co trzeba sprawdzić? Jeszcze jedną rzecz, czy mamy zaznaczone źródło jako GPS. Tylko muszę to znaleźć i to pod którym to był przyciskiem. O, jest tutaj, jest GPS wybrany, także jak włączymy autopilota i NAV, to powinien nam tam śmigłowiec lecieć. Ale zanim to zrobimy, krótka prezentacja. Najpierw tryb lotu taki podstawowy. Zwiększymy tutaj Nie wiem, czy to jest fachowe określenie ciąg, tutaj po prostu kąt natarcia tych łopat. No i w trybie tym basicowym nie jest to jakieś strasznie trudne, jest dosyć stabilny. Znaczy obraca się tutaj ładnie, reaguje dosyć tak przyzwoicie. Jest to pilotaż całkiem przyjemny, chociaż ma się takie wrażenie, czy ja mam takie wrażenie, że on tak mało mocy ma i tak powoli dosyć się wznosi, ale nie znam się na śmigłowcach, więc nie będę się tu wymądrzać. Jest tryb zaawansowany, znacznie <laughs> bardziej wymagający, już gdzieś nas tu zaczyna obracać, gdzieś coś trzeba kontrolować nogą, no jest takie to latanie zdecydowanie trudniejsze. No i jeszcze jest ten tryb Xbox i na Xbox, ale tutaj Wam się nie wypowiem, bo tak jak mówiłem wcześniej, nie posiadam. Pokażę Wam autopilot, jak działa. Wejdźmy w autopilot. Ustawmy w ogóle jakąś wysokość. O, tutaj się widzicie zmienia, że nie wiem, niech on leci na, nie wiem, 2500 stóp. Autopilot, Alt, Nav. No i teraz będzie nam leciał teoretycznie do celu. Powinien nam się ustawić w tamtą stronę. Zobaczymy, co ten śmigłowiec zrobi. No i mamy 2000. I co teraz się stanie? Leci do przodu? Tak, ewidentnie pochyla się i leci teraz do celu. Powinien nam przynajmniej zacząć lecieć do celu. Zobaczymy. No, <laughs> leci. Pochylił się do przodu. Tak, teraz leci już do celu, już powoli zaczyna nabierać prędkości. Zaczyna się rozpędzać i będzie nam leciał zgodnie tutaj z naszymi tutaj ustawieniami. I on powiem Wam, że później na tym autopilocie leci całkiem sprawnie. Co my tutaj jeszcze mamy? Rotor to jest klikalne, chyba nie za bardzo. No tak czy owak, jest to całkiem fajny, przyzwoity, darmowy śmigłowiec. Ma tu jeszcze jeden bajer, taki reflektor, tylko jest ostrzeżenie, że może się skraszować. No dobra, załóżmy, że przyjmuję to i można tutaj sterować. W nocy to dobrze widać, ale jest tutaj takie światełko świeci, teraz za dnia tego tak nie widać. Może zróbmy, żeby było ciemniej. O, ma taki szperacz, coś tam można podświetlać. No i już pomijam fakt, że to naprawdę bardzo ładnie też wygląda, nie? Także polecam sobie ten śmigłowiec przetestować. A teraz przejdźmy do tego momentu, gdzie pokażę Wam, jak się go instaluje oraz skąd go pobrać.
Moi drodzy, instalacja tego śmigłowca jest klasyczna jak dla każdych innych, czy też dla większości dodatków, czyli w folderze Community wrzucacie sobie ten śmigłowiec, on się tutaj nazywa na tą chwilę właśnie tak jak widać na ekranie, HPG Airbus H135. Gdzie znaleźć foldery, w których należy instalować dodatki, to podlinkuję Wam mój jeden z poprzednich poradników, w którym omawiam tą kwestię, jak te foldery znaleźć, gdzie one są u każdego z Was. Ale generalnie chodzi o to, że chodzi o folder community, ale link do tamtego poradnika też wrzucam w opis, także jak ktoś nie wie, jak znaleźć swój community, to zapraszam do obejrzenia filmu. Natomiast sam śmigłowiec można pobrać na przykład stąd. Link jest oczywiście też w opisie. Aktualna wersja prezentowana to była 0.84. Tak, to była 0.84, bo wczoraj pobierałem. To jest wczorajsze wydanie, także to była raczej ta wersja. No chyba że akurat pobrałem i chwilę później wypuścili nową wersję, to też tak mogło być. No ale generalnie projekt jest free, jest to całkiem przyzwoity śmigłowiec, całkiem fajny helikopter, także można go sobie przetestować. Ja go też oczywiście podlinkuję na CWP, czyli do Centrum Wirtualnego Pilota, gdzie Was zapraszam. To jest taka stronka, którą zrobiłem z myślą o społeczności tej lotniczej. Także będzie tam też wrzucony na liście ciekawych samolotów, czy też śmigłowców, ogólnie maszyn do pobrania. Także tyle. Życzę Wam dobrej zabawy i trzymajcie się. Hej!